Cześć, witajcie. A więc czemu Ethereum tak bardzo urosło w stosunku do na przykład Bitcoina albo innych kryptowalut oraz dlaczego zarobiłem sobie na nim aktualnie 300%? Było więcej, teraz jest mniej, bo są znowu spadki oraz po prostu czego też możemy spodziewać się po Ethereum w kolejnych dniach i tygodniach. Więc słuchajcie, zacznijmy tutaj od tego pierwszego pytania, na które sobie odpowiemy, czyli jak sobie tutaj na nim na razie te 300% zarobiłem. No, nie muszę powiedzieć, że zarobiłem, bo jeszcze pozycji nie zamknąłem, ale akurat jestem tyle około na plusie. Więc słuchajcie, zacznijmy od tego, że ja korzystam z takich naprawdę bardzo fajnych, prywatnych wskaźników, które często są rzadkie, jakby mega rzadko coś dzieje się na rynku, ale jak już się dzieje, to naprawdę to się bardzo często sprawdza. I tutaj słuchajcie, jest taka ta zielona linia, która oznacza jakby jak wykres jednodniowy spadnie poniżej tej linii, to tutaj sobie skupuję w tym wypadku Ethereum, tak? I jak widzimy, tutaj to właśnie miało miejsce podczas tych takich największych spadków, gdzie sobie tutaj powoli skupowałem Ethereum po 1400, po 1100, 200, bo nawet to było raz 900 dolarów. I jak widzimy, to i takiej sytuacji już naprawdę nie było od ilu? Od 3 lat. O nie, od 4 lat, bo tutaj to było w grudniu 2018 roku, tutaj też właśnie sobie skupowali Ethereum. No i słuchajcie, jako że tutaj też na Bybita weszła nowa rzecz, bo są to, słuchajcie, takie tokeny lewarowane, chyba tak się po polsku mówi, czyli o co w tym chodzi? Jakby zamiast grać na dźwigni, gdzie jak spadnie cena poniżej tam jakiejś wartości, to tracisz wszystko, to tutaj na giełdzie spot, na Bybicie są tak zwane tokeny lewarowane, czyli tutaj one się nazywają na przykład, nie wiem, tutaj ETH 3L, tak? I tutaj widzisz, że tutaj grasz sobie z nimi na dźwigni tam około razy 3, teraz to jest dźwignia około tam 3,42. No i one tam też się wiążą jakimś swoim ryzykiem. Na przykład jakby giełda cały czas upadała, to to się może odlewarować, wtedy stracimy wszystko, aczkolwiek jest to i tak stosunkowo o wiele niższe ryzyko niż po prostu granie na dźwigni. I w zasadzie chciałem sobie tego zawsze spróbować i tak stwierdziłem, że okej, to może być po prostu dobry moment, żeby sobie tam kupić coś na ten token lewarowany, po prostu zobaczyć, jak to działa, bo też, szczerze mówiąc, nigdy z tego sam wcześniej nie korzystałem. No i słuchajcie, kupiłem sobie, tutaj macie, jak zresztą widzicie, skupowałem sobie tutaj od czerwca po początek lipca tutaj te ETH, te ETH 3L, tak, czyli te ETH na spocie, ale które ma przelicznik razy 3, jeżeli giełda rośnie. No i tak uśredniając cenę, skupowałem je po 0, około 9, tu było 0,92, tu było 1,1, tu było 0,8, no około tam skupowałem sobie po te 0,9, tak to przyjmijmy. I aktualnie mam tutaj ich 16 661.
No i to jest w ogóle zupełnie, to są inne wartości od zwykłego ETH. Tutaj widzicie, że teraz jeden ten token lewarowany jest warty 2,5. Jak ja go sobie, słuchajcie, skupowałem te 16 661 tokenów razy te uśredniając 0,9, to wydałem na to około 15 tysięcy dolarów. Aktualna wartość tego to jest razy te 2,56, to jest tutaj około 42 tysiące dolarów, czyli to jest, no teraz już się zmniejszyło, bo teraz aktualnie są spadki, ale na przykład na tym ATH, jak byliśmy tutaj 3,5 powiedzmy, czyli 16 tysięcy razy jeszcze to, razy 3,5, to miałem naprawdę tutaj już sporo, nawet więcej niż 3 razy sobie na tym mógłbym zarobić. Ja tego, słuchajcie, jeszcze nie sprzedaję, teraz jest to faktycznie mniej pieniędzy, bo wierzę, że tutaj jeszcze według tej mojej takiej strategii długoterminowej, którą tutaj też się dzielę na kanale, na Telegramie, wierzę, że tutaj sobie jeszcze po prostu pójdziemy z całym rynkiem, nie tylko z ETH do góry, więc jak tutaj też chcecie dołączyć, to zapraszam Was tutaj na kanał. Ja tu nie mam awataru, to jest taki, po prostu taki mój bardziej dzienniczek, tu nie ma w ogóle spamu, więc tutaj Was zachęcam. Naprawdę te sygnały tutaj naprawdę fajnie działają. Też nie mam słuchawek, tylko nagrywam na AirPodsach, więc może mnie być gorzej słychać, aczkolwiek i tak tutaj myślę, że merytoryka tego odcinka to wynagrodzi. No więc odpowiadając w skrócie, sam tutaj nigdy z tych tokenów nie korzystałem, one są na Bybicie. Skorzystałem, na razie jestem na plusie, nie żałuję. Kupowałem właśnie na tym dołku. Dlaczego? A dlatego, że właśnie tutaj według tych wskaźników, którymi operuję, tutaj był bardzo dobry moment na zakup, co też uczyniłem i tutaj na razie małą częścią kapitału stosunkowo, jeżeli chodzi o moje portfolio, bo w większości tu jestem zapakowany w Bitcoinie, to teraz tu jest naprawdę na bardzo fajnym plusie. Przez chwilę to było razy 2 zupełnie na spocie, a jeżeli chodzi o te tokeny lewarowane, to byłem na chyba razy 4, a teraz jest to, nawet jakbym grał na samym spocie, jest to razy, w sensie na 75% na plus, także to i tak jest bardzo fajnie. To wszystko, jeżeli chodzi o odpowiedź na pierwsze pytanie, jak tyle, jaki taki plus udało mi się wykorzystać. No i tak naprawdę z jakim to się ryzykiem wiąże, tak, te tokeny, bo chodzi o to, że to jest o tyle bezpieczniejsze od zwykłej dźwigni, bo na dźwigni macie tak, że jeżeli tam, jak na przykład, nie wiem, gracie longa, a pozycja wam spadnie poniżej tam jakiejś wartości, to tracicie wszystko. Tutaj tak nie jest. Tutaj to może spadać, spadać, spadać i tego nie stracicie, więc to jest jakby troszkę bezpieczniejsze. Aczkolwiek przy tak takich ekstremalnych spadkach może tutaj ten token się odlewarować, tak samo nie wiem, jak było na przykład, jak był PEG z UST, od tej Luny, że to wszystko potem się wysrało i po prostu i tak z tego no, były problemy. Więc to jest ten problem i jak tutaj widzicie też, Bybit may remove a leverage token in conditions such as extreme intraday price fluctuations, slippage, więc po prostu jak tam będą jakieś olbrzymie ruchy na giełdach, to i tak Bybit może stwierdzić, że ok, wyłączamy ten token, bo tak. Więc taki tutaj jest tego też minus i też jest taki minus tego, że jest to w połączeniu z USDT, więc jak tam niektórzy spekulują, że USDT nie ma żadnej wartości w sobie, że w każdym momencie może stracić i pójść do zera, to jest to też taki minus, że to jest tylko w parze z USDT, nie z USDC, które jest bezpieczniejsze i też jak się odpeguje USDT, to możemy stracić wszystko. Aczkolwiek wydaje mi się, że w stosunku do dźwigni to i tak jest tutaj bezpieczniejsza rzecz. Dobra, ja nagrywam, już się wystraszyłem, że się nic nie nagrywa. No, więc to też macie tutaj, słuchajcie, na Bybicie. Teraz też trwa u mnie konkurs, do wygrania jest 2000 dolarów. A słuchajcie, to co trzeba zrobić, to jest to, być po prostu moim takim afiliantem, czyli jak się pode mną zarejestrujesz na Bybicie, to co miesiąc będziesz miał szansę wygrać 2000 dolarów, słuchajcie, ode mnie. Musisz mieć przynajmniej 500 dolarów obrotu na swoim koncie i wtedy jakby weźmiesz udział w losowaniu. Takich osób u mnie nie ma zbyt wiele, także faktycznie robiąc to, to jest łatwe do osiągnięcia, po prostu tam sobie wpłać tam paręset dolarów, zrób tam parę trade'ów i już jakby jesteś zakwalifikowany. I robiąc to po prostu masz szansę wygrywać co miesiąc, to będzie konkurs taki długofalowy, długomiesięczny, masz szansę wygrać po 2000 dolarów, to będzie się też z czasem zwiększało, będą coraz większe nagrody i myślę, że po prostu ci się opłaci. Oraz również tutaj też mam w planach dla moich tych afiliantów udostępnić też część tych wskaźników, którymi się posługuję, a które są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Więc słuchajcie, jak chcecie, to droga wolna, możecie się tutaj u mnie zarejestrować i też mieć po prostu z tego powodu więcej bonusów. Tutaj też sobie grać na tych tokenach lewarowanych, tak, bezpieczniejszych i po prostu próbować też, jakby ja gram tylko na Bybicie, on ma naprawdę najlepsze warunki ze wszystkich giełd i dlatego go też tak bardzo polecam. Więc jak chcecie, to zapraszam, możecie się tutaj zarejestrować. Dobra, słuchajcie, więc to jest jedna rzecz i teraz powiedzmy sobie, jak bardzo tutaj te Ethereum i ogólnie kryptowaluty jeszcze według mnie tutaj mogą wzrosnąć. No więc Po pierwsze, powiedzmy sobie, dlaczego w ogóle Ethereum tak bardzo wzrosło w stosunku do innych kryptowalut. Bo na przykład jak sobie spojrzymy, nie wiem, na przykład na Bitcoina, to tutaj od dołka, powiedzmy tutaj, mamy około 20%, tak? Więc Ethereum wzrosło jeszcze trzykrotnie bardziej. Dlaczego? Ano dlatego, że spodziewany jest tak zwany Ethereum Merge, czyli spolszczając takie scalenie Ethereum. I to jest taki naprawdę bardzo mocny event, który ma, słuchajcie, mieć miejsce za miesiąc mniej więcej. No i to jest nic innego jak takie scalenie obecnego łańcucha Proof of Work z łańcuchem Proof of Stake. I to połączenie jest taką naprawdę najważniejszą aktualizacją Ethereum i takim jednym z najczęściej omawianych wydarzeń, jeżeli chodzi o przyszłość blockchainów, ponieważ całkowicie może to zmienić sposób, w jaki Ethereum będzie funkcjonować w przyszłości, a stanie się to możliwe właśnie dzięki tej zmianie tego mechanizmu z konsensusu Proof of Work na Proof of Stake, co zaowocuje między innymi drastycznie zmniejszonymi opłatami i taką zwiększoną opłacalnością dla takich codziennych użytkowników, bo jak wiemy, słuchajcie, takim największym minusem Ethereum w stosunku do innych takich krypto było to, że jednak na przykład, nie wiem, inne projekty powstawały na przykład na BSC, na BNB, dlatego że na Ethereum takie koszty za transakcje, jeszcze jak była hossa, gdzie tam, wiecie, wszystko było więcej, nie wiem, to sięgało na przykład $100 za zrobienie jednej transakcji, tak? To jest prawie 500 zł. Jakby to było zdecydowanie za dużo dla takich normalnych użytkowników. Dlatego też to, co teraz oni chcą zrobić, naprawdę jest bardzo, bardzo fajną i ważną rzeczą. Dlatego też tak każdy się tego spodziewa i dlatego też tak cena wzrosła do góry. No i oczywiście teraz też wiele osób spekuluje, tak, że najczęściej jest tak, że lekko przed tą datą albo trochę po tej dacie ci wszyscy jakby spekulanci, którzy tylko tutaj kupili Ethereum dlatego, żeby się wzbogacić na tym newsie, oni to wyprzedadzą i cena znowu drastycznie poszybuje w dół. I teraz pytanie, kiedy to będzie, tak? Czy to jest już teraz? Wydaje mi się, że jeszcze za wcześnie, bo jeszcze ciągle mamy jakby miesiąc do eventu. I ja tutaj bym się sugerował, że jeszcze za wcześnie, jakby jak wiecie, tutaj według mnie, my sobie tutaj powinniśmy faktycznie, o słuchajcie, to jest niezmienna moja strategia bitcoinowa, tutaj przybliżę. Odbiliśmy się tutaj od tego pola, na którym ja sobie na 25 tysiącach sprzedałem bardzo mało, bo 2% mojego portfolio i teraz spadamy w dół. Tu jest bardzo silna taka linia wsparcia. No i według mnie, według tej mojej strategii, słuchajcie, Czyli nawet spadniemy, tutaj sobie ja dokupuję resztę. No i będę tutaj zamykał większą część portfolio na tutaj mniej więcej 28 tysiącach dolarów. Tu się takie bardzo trzy inne wskaźniki spotykają. Jak chcecie, to sobie tam zobaczcie jeszcze moje inne filmy z resztą analiz. I słuchajcie, zobaczymy, tak? Jak na przykład teraz odbijemy się od tego albo od tego, pójdziemy w górę i ta cena zbiegnie, i ten tutaj okres, gdzie tu dojdziemy, zbiegnie się z tym okresem, gdzie te Ethereum będzie się faktycznie merge'owało, czyli faktycznie będą te duże ruchy do góry, gdzie, nie wiem, dojdziemy sobie na przykład do 1300, tak? Tu jest taka ruchoma, bardzo też duża linia oporu dla Ethereum, to czerwone pole, więc tutaj na pewno sprzedam dużą większość mojego Ethereum, na przykład, nie wiem, powiedzmy sobie 30%, tak? Bo ja i tak trzymam to długofalowo. Tak więc co Wam polecę? Polecę Wam po prostu poczekać, bo jakby ja sam jeszcze nie wiem, co zrobię. Zobaczę, co będą pokazywały wskaźniki. Teraz jesteśmy, jak mówię, w lekkiej korekcie. Zobaczymy, do ilu tutaj spadniemy. To wszystko, słuchajcie, jest ruchome, zmienia się tutaj z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, aczkolwiek moja długofalowa strategia pozostaje ta sama. Tu jest mój cel główny, zajmie on, nie wiem, kilka tygodni, miesięcy, nie wiem, po prostu czekam. Potem spodziewam się, słuchajcie, większej korekty w dół do nawet 21, 20 tysięcy dolarów. Zobaczymy, na razie czekam na to i zobaczę, czy ta tutaj cena zbiegnie się tutaj z tym merge'em na Ethereum. Niektórzy mówią, że to już się wyprzedają, na przykład Zaorski już sprzedał chyba swoje Ethereum. Ja czekam, tak? Ja tutaj sobie sprzedałem 2%, Jezu, się tak zmniejsza, 2% mojego Bitcoina z fajnym tutaj zyskiem na 25 tysiącach dolarów. Miałem tylko kupionego po cenie około 21 200 tysięcy, sprzedałem z zyskiem no prawie tutaj 20%. Słuchajcie, nawet te 2% z zyskiem 20% mi to pozwala żyć naprawdę na dobrym standardzie przez kolejne kilka miesięcy za darmo, więc ja jestem z tego zadowolony. No i po prostu czekam, tak, bez ciśnienia, zobaczę, co tam się stanie i tyle, więc to wszystko. Więc to tyle, słuchajcie, to wszystko. Czekam cierpliwie, zobaczę, co się wydarzy, kiedy jakby tutaj faktycznie odbijemy się znowu w górę. Ja jestem pozytywnie tutaj nastawiony, tutaj jeszcze tutaj swojego tego Ethereum 3L nie sprzedaję, zobaczymy, jak będzie. Słuchajcie, też jest konkurs na Też pamiętajcie o konkursie na 700 zł. Subskrypcja, like i komentarz pod tym filmem Was tego uprawnia. Oraz w tym konkursie trade'owym. Tutaj macie też szczegóły, jak tutaj się zakwalifikować tych osób. Faktycznie się tutaj mało zakwalifikuje. Także jak faktycznie tutaj będziecie, to macie duże szanse na wygranie tych 2000 dolarów pod koniec sierpnia, a z miesiąca na miesiąc będą coraz większe nagrody. I też Wam tutaj udostępnię w kolejnych dniach część tych wskaźników, którymi ja operuję. Więc słuchajcie, to wszystko z mojej strony. Dzięki Wam za uwagę i cześć.